Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że największy ból, jaki nosisz w sobie, nie pochodzi od wroga, ale od kogoś, kto kiedyś trzymał cię za rękę jako dziecko? Od osoby, z którą dzieliłeś dom, wspomnienia, a może nawet pokój. To nie jest zwykła rana. To cios zadany przez kogoś, kto miał cię chronić. Zdrada ze strony rodzeństwa to jedna z najcichszych form cierpienia. Nie krzyczysz o niej, nie piszesz o niej w internecie. Po prostu chowasz ją głęboko i próbujesz sobie wmówić, że to przecież rodzina. Ale właśnie w tym kłamstwie kryje się największa pułapka. Bo nie każda więź krwi oznacza lojalność, a nie każde milczenie to pokój. Ten materiał nie ma na celu siać nienawiści. Ma przynieść jasność. Pokażę ci 7 zdrad, których nie powinieneś i nie musisz przebaczać. Nie dlatego, że jesteś zimny czy okrutny, ale dlatego, że w końcu szanujesz siebie na tyle, by przestać krwawić dla ludzi, którzy ciągle cię ranią. Zdrada numer 1. Podważanie cię za zamkniętymi drzwiami. Nie każda zdrada jest głośna, nie każda wymaga krzyków i trzaskania drzwiami. Niektóre dzieją się cicho, w szeptach, w rozmowach, których nie słyszysz, ale których efekty czujesz przez całe życie. Jedną z najgłębszych ran, jakie może zadać brat czy siostra, jest fałszywe wsparcie. Na zewnątrz są twoim sojusznikiem, uśmiechają się do ciebie przy stole, słuchają twoich planów, ale gdy cię nie ma, krytykują cię przed rodzicami, wypaczają twoje słowa, opowiadają historie, których nigdy nie wypowiedziałeś. I wiesz, co jest najgorsze? Nie masz dowodów. Masz tylko uczucie. Zmienia się ton rozmów, pojawia się dystans, pytania pełne wątpliwości. Aż w końcu słyszysz z ust matki lub ojca zdanie, którego nigdy im nie powiedziałeś. Słowa, które mogły wyjść tylko od kogoś bardzo bliskiego. Ta zdrada niszczy zaufanie, bo od dziecka uczono cię, że świat może cię zawieść, ale brat lub siostra zawsze będą po twojej stronie. I kiedy właśnie ta osoba zostaje twoim cichym wrogiem, to już nie tylko ból, to zburzenie fundamentu. Pamiętam historię mężczyzny, którego nazwiemy Krzysztof. Całe życie starał się o akceptację ojca. Pracował ciężko, wspierał rodzinę, ale coś zawsze stało na przeszkodzie.
Dopiero po latach dowiedział się, że jego młodszy brat, ten sam, który nazywał go wzorem, za jego plecami mówił ojcu, że Krzysztof jest nieodpowiedzialny, rozrzutny, że nie nadaje się do prowadzenia rodzinnego biznesu. I wtedy wszystko zrozumiał. Ten dystans to ciągłe ocenianie, to chłodne spojrzenie. Marek Aureliusz napisał kiedyś, że język zdrajcy tnie głębiej niż miecz, bo słowa zostawiają ślad. Niszczą reputację, zatruwają relacje, dzielą ludzi na całe życie. Wniosek? Jeśli ktoś się do ciebie uśmiecha, ale za twoimi plecami wbija ci nóż, nie jesteś mu nic winien. Rodzina to nie immunitet. Zaufanie się zdobywa, nie dziedziczy. Milczenie wobec zdrady nie jest szlachetnością, to zdrada samego siebie. Masz prawo chronić swoje imię, swoją prawdę i swój spokój. I czasem jedynym rozwiązaniem nie jest pojednanie, tylko odejście. Zdrada numer 2. Sabotowanie twojego sukcesu. Sukces powinien jednoczyć rodzinę, powinien być powodem do dumy, źródłem inspiracji i wzajemnego wsparcia. Ale co, jeśli twój wzrost nie wywołuje radości, tylko zazdrość? Co, jeśli każdy twój krok naprzód sprawia, że ktoś z twojej rodziny czuje się pomniejszony? Jedną z najbardziej bolesnych zdrad, jakiej możesz doświadczyć ze strony rodzeństwa, jest ta, gdy twój sukces staje się dla nich zagrożeniem. Nie gratulują, rywalizują, nie wspierają, podważają, nie mówią tego wprost. Ukrywają to pod żartami, sarkazmem, niby życzliwymi komentarzami. Słyszysz? Ale ci się poszczęściło. Zmieniasz się, od kiedy ci się powiodło. Teraz myślisz, że jesteś lepszy od wszystkich? Ale za tymi słowami stoi coś więcej niż żal. To niezdolność do zaakceptowania czyjegoś rozwoju, bo obnaża ich własny brak działania. Twój postęp jest dla nich lustrem i nie podoba im się to, co w nim widzą. Posłuchaj tej historii. Była kobieta o imieniu Amanda. Przez wiele lat ciężko pracowała, aż w końcu awansowała na kierownicze stanowisko. Rodzice byli dumni, znajomi gratulowali, a jej starsza siostra tylko się uśmiechnęła i rzuciła: tylko niech ci to nie uderzy do głowy. A później za plecami Amandy mówiła rodzinie, że staje się zarozumiała, że myśli tylko o pieniądzach. Ta sama siostra, która nieraz pożyczała od niej pieniądze, teraz udawała, że sukces Amandy to coś, czego należy się wstydzić.
Ale prawda jest taka, że to nie chodziło o pieniądze, ani o stanowisko. To chodziło o to, że sukces Amandy przypominał siostrze o tym, czego sama nie osiągnęła i zamiast spojrzeć w lustro, zaczęła szarpać odbicie. Stoicyzm przypomina nam, że nie każdy, kto się uśmiecha, cieszy się twoim wzrostem. Niektórzy ludzie mogą być przy tobie tylko wtedy, gdy stoisz na tym samym poziomie. Gdy zaczynasz rosnąć, czują się opuszczeni i próbują cię zatrzymać. Ale pamiętaj, twój sukces nie wymaga przeprosin. Nie musisz go umniejszać, żeby inni czuli się lepiej. Nie musisz go ukrywać, żeby nikogo nie urazić. Nie walcz z nimi, nie tłumacz się, po prostu idź dalej. Pozwól, by ich gorycz stała się tłem. Nie jesteś zobowiązany przepraszać za to, że stajesz się tym, kim masz być. Bo ludzie, którzy naprawdę cię kochają, rosną razem z tobą, idą obok, nie rzucają cieni, tylko trzymają cię za ramię w świetle twojego sukcesu. Zdrada numer 3. Wykorzystywanie wspólnej przeszłości jako narzędzia manipulacji wspomnienia z dzieciństwa. To powinny być świętości, cisza między żartami, wspólne sekrety, ulotne chwile, które miały nas łączyć. Ale co się dzieje, gdy ktoś, kto zna cię najlepiej, zaczyna używać twojej przeszłości przeciwko tobie? To już nie jest nostalgia, to nie są wspomnienia, to broń. Brat czy siostra zamiast wspierać, przypominają ci błędy z przeszłości. Nie po to, byś się rozwijał, ale po to, byś się nie ruszył z miejsca. Przypominają ci coś, co powiedziałeś lub zrobiłeś 10, 20, a nawet 30 lat temu, żeby dziś zmusić cię do uległości. I co najgorsze, robią to z uśmiechem. Jakby to był żart, rodzinna anegdota, taka niewinna przypominajka. Ale to nie jest niewinne, to forma kontroli. Słyszałeś kiedyś coś takiego? Pamiętasz, kto wtedy cię krył? A jeśli powiem mamie, jak było naprawdę? To nie jest troska, to nie jest miłość, to smycz. Historia Dawida jest idealnym przykładem. Jego starszy brat znał każdy jego ból z dzieciństwa. Gdy Dawid odniósł sukces finansowy, brat regularnie przypominał mu: pamiętasz, jak nie miałeś nic? Nie zapomnij, kto wtedy ci pomógł. Za każdym razem, gdy Dawid nie chciał pożyczyć pieniędzy, brat wyciągał z pamięci obraz małego, zagubionego chłopca. Nie z empatii, z wyrachowania.
Dawid zrozumiał, że jego osiągnięcia przestały należeć do niego. Zostały przejęte przez kogoś, kto nie widział w nim dorosłego człowieka, tylko dług do spłacenia. Stoicy przypominają, człowiek każdego dnia staje się kimś nowym. Nie możesz trzymać kogoś w kajdanach jego wczoraj i nie możesz pozwolić, by inni trzymali tak ciebie. Jeśli ktoś wciąż sprowadza cię do błędów z przeszłości, żeby mieć nad tobą władzę dziś, to nie jest miłość, to nie jest bliskość, to manipulacja. Masz prawo rosnąć, masz prawo ewoluować, masz prawo być kimś innym niż byłeś wtedy. A jeśli ktoś nie potrafi cię widzieć takim, jakim jesteś teraz, to nie zasługuje na miejsce przy tobie w przyszłości. Nie jesteś zobowiązany do odgrywania starej roli w cudzym teatrze pamięci. Nie jesteś więźniem wspomnień, które ktoś próbuje zamienić w łańcuchy. Ty piszesz nową historię i nie potrzebujesz nikogo, kto trzyma cię w starej. Zdrada numer 4. Upokorzenie cię na oczach innych. Są zdrady, które dzieją się po cichu, w cieniu, między szeptami, ale są też takie, które dzieją się na oczach wszystkich, pod pozorem dowcipu, w imię rodzinnego humoru. To wtedy, gdy twoje zaufanie zostaje wyśmiane, gdy ktoś, komu powierzyłeś słabość, zrobi z niej widowisko dla innych. Brat lub siostra rzucają żartem przy stole, który śmieszy wszystkich oprócz ciebie, bo wiedzą, co mówią i wiedzą, jak bardzo cię to zaboli. Opowiadają historię, którą wyznałeś im w chwili słabości. Wyciągają ją jak kartę przetargową, nie po to, by rozluźnić atmosferę, ale by postawić się wyżej twoim kosztem. No powiedz, przecież to było śmieszne. Nie przesadzaj, to tylko żart. Ale to nie jest tylko żart, kiedy śmieją się z twojej łzy. To nie jest tylko żart, kiedy ludzie, na których ci zależy, patrzą na ciebie inaczej, bo ktoś z twojej rodziny zdradził twoje zaufanie. Historia Laury to przykład, który zostaje w głowie. Zakochała się, zaczęła spotykać z kimś wyjątkowym. Na rodzinnej kolacji jej brat rzucił w tłum. A pamiętacie, jak Laura przez miesiące płakała po swoim ex i błagała, żeby wrócił? Śmiech, cisza, zamrożony uśmiech na jej twarzy. W środku zawstydzenie, złość i żal. Bo on wiedział, jak bardzo wtedy cierpiała. Był tym, któremu zaufała. I właśnie ten ktoś zamienił jej ranę w punchline. Później, gdy go skonfrontowała, odpowiedział: oj, przestań, trochę luzu, to przecież nic takiego. Ale to było coś takiego. To była zdrada. Nie fizyczna, niejawna, ale cicha eksplozja w środku serca. Epiktet powiedział kiedyś, ten, kto śmieje się z twojej rany, nie zasługuje na miejsce w twoim życiu. Upokorzenie w miejscu, które powinno być bezpieczne, zamyka ludzi w sobie na lata, buduje mur, uczy cię, że nawet wśród bliskich musisz zakładać zbroję, a miłość, która rani na oczach innych, to nie miłość, to pokaz siły, nie siły charakteru, ale ego. Wniosek jest prosty. Jeśli ktoś kpi z twojej wrażliwości, jeśli żartuje z twoich ran i oczekuje, że będziesz się z tego śmiać, to nie szanuje ciebie. A tam, gdzie nie ma szacunku, nie musisz zostawać, nawet jeśli to rodzina. Można kochać i odejść. Można wybaczyć i odsunąć się. Można być lojalnym wobec siebie, bez lojalności wobec bólu, bo krew nie daje nikomu prawa do zadawania publicznego wstydu, a stół rodzinny nie jest sceną dla żartów, które ranią. Zasługujesz na relacje, które cię chronią, nie na te, które zamieniają twoją historię w kabaret. Zdrada numer 5. Emocjonalna nieobecność, gdy najbardziej ich potrzebowałeś. Nie każda zdrada to działanie, nie każda ma twarz oskarżeń czy ostrych słów. Niektóre zdrady mają kształt ciszy, braku, nieobecności, która boli mocniej niż jakakolwiek kłótnia. To wtedy, gdy przechodzisz przez piekło, a osoba, na którą liczyłeś, po prostu się nie pojawia. Nie mówimy tu o wielkich gestach, nie oczekujesz cudów, tylko prostego, jak się trzymasz, jednego telefonu, wiadomości, znaku, że jesteś dla nich ważny. Właśnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. A oni znikają, nie fizycznie, ale emocjonalnie. Jakby ich nie było, chociaż byli blisko i nie jesteś w stanie tego wytłumaczyć innym. Bo przecież nic złego nie zrobili, nie obrażali cię, nie wyśmiewali, po prostu milczeli. Ale właśnie to milczenie boli najbardziej, bo mówi, twoje cierpienie mnie nie obchodzi. I mówi to głośniej niż jakiekolwiek słowa. Historia Jasona jest tego doskonałym przykładem. Po 15 latach pracy stracił pracę. W tym samym czasie rozpadł się jego związek, popadł w depresję, a jego siostra mieszkała zaledwie 20 minut od niego. Nie napisała, nie zadzwoniła, nie spytała, czy żyje. Kiedy po kilku miesiącach w końcu odzyskał siły i zapytał ją, dlaczego, odpowiedziała, pomyślałam, że potrzebujesz przestrzeni. Ale Jason nie potrzebował przestrzeni. Potrzebował kogoś, kto po prostu okaże troskę.
Seneka powiedział kiedyś, trudności nie budują charakteru. One go ujawniają i to prawda. Dopiero gdy upadasz, widzisz, kto naprawdę stoi przy tobie. I czasem milczenie rodzeństwa mówi wszystko, co trzeba wiedzieć. Bo emocjonalna nieobecność nie jest neutralna. Zostawia bliznę. Uczy cię, że twoje cierpienie nie jest ważne, że twoje łzy nikogo nie poruszają i że nawet ci, którzy mieli być na zawsze, potrafią zniknąć w chwilach, kiedy ich najbardziej potrzebujesz. Wniosek? Nie możesz zmusić ludzi do troski i nie powinieneś zatrzymywać przy sobie tych, którzy byli z tobą tylko wtedy, gdy było łatwo. Bo prawdziwa miłość nie objawia się w dobrych dniach. Ona pojawia się wtedy, gdy jest ciężko. Nie gonisz duchów emocjonalnych, nie tłumaczysz bólu tym, którzy nigdy nie słuchali. Skupiasz się na tych, którzy byli, mimo wszystko, bo to oni zasługują na miejsce w twoim życiu. Reszta? To tylko cienie, które mijają cię w ciszy. Zdrada numer 6. Wpychanie cię w rolę, która cię niszczy. Nie każda rana jest efektem ostrego słowa. Czasem najgłębsze blizny tworzą się w ciszy, w oczekiwaniach, których nigdy nie wyraziłeś zgodą, w rolach, które ci narzucono, zanim jeszcze zrozumiałeś, kim naprawdę jesteś. Zdrada ze strony rodzeństwa nie zawsze objawia się w kłótni. Czasem polega na tym, że traktują cię nie jak osobę, ale jak funkcję w rodzinnej układance. Jesteś tym, który zawsze ma być silny, tym, który nigdy nie odmawia, tym, który dzwoni pierwszy, który pożycza pieniądze, który łagodzi konflikty i ratuje sytuację. Ale zapytaj siebie szczerze, czy ty to wybrałeś? Czy ta rola ci służy, czy cię wyniszcza? Rodzeństwo często wzmacnia te schematy, bo tak im wygodnie. Gdy tylko spróbujesz się wycofać, gdy powiesz nie, gdy zatroszczysz się o siebie, słyszysz, zmieniasz się, robisz się egoistyczny. Zawsze mogłem na ciebie liczyć. Ale to nie jest troska, to roszczenie, to oczekiwanie, że dalej będziesz gasł, żeby im było jasno. Przypomnę ci historię Marka. Był najstarszym z trójki rodzeństwa, zawsze pierwszy do pomocy. Emocjonalne wsparcie, finansowa podpora, mediacja między matką a ojcem. Aż pewnego dnia nie dał rady. Zdiagnozowano u niego wypalenie. Powiedział, potrzebuję zająć się sobą. Odpowiedź? Zarzuty. Zawsze byłeś silny. A teraz co? Jeśli ty nie pomożesz, to kto?
Nie dlatego, że nie kochali go, ale dlatego, że jego siła była dla nich wygodna. Filozofia stoicka mówi jasno: nie urodziłeś się po to, żeby odgrywać rolę w cudzym scenariuszu. Urodziłeś się, by żyć zgodnie z rozumem i prawdą. A czasem ta prawda boli innych, bo wreszcie mówisz dość. Nie jesteś winny nikomu wyjaśnień, dlaczego już nie chcesz dźwigać więcej, niż możesz unieść. Masz prawo do odpoczynku, masz prawo do odmowy, masz prawo do odejścia od roli, która cię niszczy. Nie musisz spalać się, by ogrzać innych. Nie musisz być wszystkim dla wszystkich. To nie jest twoja życiowa misja. To jest iluzja, którą czas zakończyć. Zdrada nie zawsze jest dramatyczna. Czasem to po prostu trwanie w czymś, co cię powoli zabija tylko dlatego, że tak już było. Wniosek? Rodzinne role to nie wyroki, to wybory i masz pełne prawo zrezygnować. Nie z miłości, z wyczerpania, bo prawdziwa rodzina nie potrzebuje twojego poświęcenia, żeby funkcjonować. Potrzebuje twojej prawdy. Zdrada numer 7. Rywalizacja o względy rodziców kosztem ciebie. W niektórych rodzinach nie mówi się wprost o wojnie, ale ona tam jest. Cicha, ukryta pod uśmiechami, prezentami i uprzejmymi gestami. To wojna nie o miłość, lecz o aprobatę. Kiedy brat lub siostra zmieniają relacje z rodzicem w konkurs, często nie próbują wznieść się wyżej przez własny rozwój. Oni wolą zrzucić cię niżej, by błyszczeć na tle twojego cienia. Ta zdrada jest trudna do zauważenia, bo wygląda jak ambicja, wygląda jak zaangażowanie, ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz schemat. To oni zawsze pierwsi wspominają o twoich błędach tuż przed opowieścią o swoim kolejnym sukcesie. To oni mówią rodzicom, czasem się o nią martwię. Szkoda, że nie jest już taka odpowiedzialna jak kiedyś. I nagle nie jesteś już widziany jako ty. Jesteś widziany jako kontrast do idealnie wykreowanej wersji rodzeństwa. Historia Jenny to opowieść, którą zna wielu z nas. Zawsze była blisko z matką, ale odkąd jej starsza siostra zaczęła częściej odwiedzać dom, przynosić kwiaty, gotować obiady, opowiadać, jak martwi się o Jennę, coś się zmieniło. Matka zaczęła patrzeć inaczej, jakby przez filtr, jakby Jenna była mniej stabilna, mniej wdzięczna, mniej obecna. I wiesz, co w tym najgorsze? Że to nie Jenna się zmieniła, to narracja została przekręcona. Stoicka mądrość mówi jasno, człowiek mądry szuka prawdy, nie aprobaty.
A jeśli ktoś, by zdobyć uznanie, musi podważyć twoją wartość, nie działa z miłości, działa z lęku. Z lęku, że nie zostanie zauważony, z lęku, że nie będzie tym lepszym dzieckiem. I w tym lęku gotów jest poświęcić więź, którą budowaliście przez całe życie. Wniosek? Nie musisz rywalizować o miłość rodziców, bo jeśli miłość ma być wygrana kosztem ciebie, to nie jest miłość, to strategia przetrwania drugiego człowieka. Nie masz wpływu na to, jak inni przedstawiają cię światu, ale masz pełne prawo decydować, czy nadal będziesz uczestniczyć w tej grze. Masz prawo odejść, masz prawo mówić wprost, masz prawo być sobą, bez porównań, bez cienia cudzych ambicji, bo ty nie musisz być ulubionym dzieckiem, ty masz być wolnym człowiekiem. Te 7 zdrad to nie krzyki, to nie dramaty rodem z filmów, to cichy rozpad czegoś, co miało być święte. Bo gdy rani cię brat, gdy rozczarowuje siostra, to nie jest tylko ból. To pęknięcie w samej strukturze twojej tożsamości. To historia, która miała być wspólna, ale została zapisana tylko przez nich. Szeptanie za twoimi plecami, zazdrość przebrana za troskę, wykorzystywanie wspólnej przeszłości jak broni, publiczne upokorzenie, emocjonalna pustka, gdy świat walił ci się pod nogami. Rola, która nigdy nie była twoja, ale której odmawiałeś sobie opuszczenia. I wreszcie walka o aprobatę rodziców, w której to ty stajesz się ofiarą. To nie są błędy, to nie są rodzinne sprawy, to są schematy, które cię niszczą. I jeśli ich nie nazwiesz, będą definiować cię przez całe życie. Wielu powie ci, przebacz, rodzina to rodzina, zostaw to, nie rozgrzebuj. Ale stoicyzm uczy czegoś innego. Nie mówi nienawidź, nie mówi zerwij wszystko. Mówi zobacz rzeczy takimi, jakie są, bez iluzji, bez emocjonalnych filtrów i zdecyduj, czy to, co widzisz, jest godne twojego spokoju. Bo przebaczenie bez granic to tylko inna forma zgody na cierpienie. Miłość bez szacunku to nie miłość, to uzależnienie, a lojalność, która wymaga, byś zdradzał samego siebie, to lojalność, której nie jesteś już winien. Marek Aureliusz napisał: dusza przybiera barwę twoich myśli. To, co dopuszczasz do swojego życia, kształtuje twoje wnętrze. Jeśli pozwalasz na zdradę, nawet tę, co przychodzi w uśmiechu, prędzej czy później zaczniesz wierzyć, że na nią zasługujesz.
A ty nie zasługujesz na ból, nie zasługujesz na milczenie, nie zasługujesz na walkę o miłość, która powinna być dana, niewymuszona. Zasługujesz na jasność, na pokój, na relacje, które budują, a nie wypalają. Pamiętaj, nie wybrałeś rodziny, w której się urodziłeś, ale możesz wybrać, kto zostanie w twoim życiu dalej. Możesz wybrać, kogo słuchasz. Możesz wybrać, jaki spokój chcesz zbudować. I możesz wybrać moment, kiedy mówisz: wystarczy. Nie dlatego, że jesteś zimny, nie dlatego, że jesteś mściwy, ale dlatego, że w końcu pokochasz siebie na tyle, by nie krwawić dla tych, którzy ciągle cię tną. To jest twój moment, to jest twoja granica i to jest twoje życie. Nie błagaj o pokój, zbuduj go, krok po kroku, myśl po myśli. A jeśli coś w tym tekście poruszyło twoje wnętrze, zostaw ślad, komentarz, reakcję, subskrybuj, jeśli chcesz iść dalej tą drogą, bo być może to właśnie dziś zacząłeś wybierać siebie.